Witam, witam. Właśnie przyszło moje zamówienie, a w nich, tak jak mówiłam, są kulki brązujące i geniuszy trochę. Część już rozdałam. No a że akurat tak się złożyło, że kolory są cztery kolory i każde w innym kolorze, czyli zaraz Wam pokażę wszystkie kolory kulek brązujących. Nie są to dla mnie, są to dla moich koleżanek, ale bardzo, bardzo ich uprosiłam, żeby mogła Wam pokazać na wizji te kolory. Może tak, zacznijmy od tego, że właśnie przyszły mi te tusze geniusze. U mnie przede wszystkim wszystkie, wszystkie są czarne, bo w pierwszym tygodniu była, wiecie, że fajna promocja. Wszystkie są czarne. Chyba tam było coś takiego, że był jakiś niebieski. Nie wiem, gdzieś tu go miałam, ale nawet nie wiem w tej chwili gdzie. A, to, o, zobaczcie, tutaj chyba, ale tutaj jest tak strasznie źle oznaczone, że go wcale nie widać. No to tych, te moje tusze tutaj są. Mam jeszcze tutaj kredeczki. No pokażę Wam przy okazji. Tu mam Sugar Plum. Ostrość, słaba ostrość. Musicie mi uwierzyć na słowo. Przy okazji Wam pokażę. Taki, o, to jest taki ciemny fiolet z takim trochę połyskiem. O, chyba go widać. Tak, schowamy. Jeszcze jeden, co ja tu mam? Brown Sugar. Przy okazji Wam pokażę kolor. O, o, to jest taki ciemny, bardzo ciemny brąz. I trzeci, bo widzę, że trzy mam kredki. To są wszystkie dla moich koleżanek. Uprosiłam ich, że mogę pokazać, więc korzystam i pokazuję. To jest taka mocna zieleń i ten kolor nazywa się Emerald. O. O takie trzy, trzy kolory kredek. I zaraz tu się dobierzemy. A jeszcze, no właśnie, widzicie, u mnie dzisiaj cały dzień światło się pokazuje, znika, nie wiem. Co prawda nie było mnie cały dzień w domu, ale od kiedy przyszłam, to mam tak co dwadzieścia minut zmianę. Myślałam, że już tak dłużej było to światło, myślałam, że dali sobie spokój, ale widzę, z powrotem wyłączyli, więc na chwileczkę musimy się rozłączyć.
No i właśnie do Was wracam, bo właśnie się pojawiło światło. Nie wiem na jak długo, więc się śpieszmy. Tu mam ten kremik taki, tutaj już zamówienie od klientki, taki kremik do usuwania owłosienia, do depilacji twarzy. To jest tak fachowo, ja tutaj często używam je do, jak chcę sobie tak na szybko wydepilować brwi. Tak naokoło brwi, tak ładnie, żebym miała czyściutko. Co tu jeszcze, oprócz, za chwilę Wam to pokażę. Mam jeszcze, o, szampon ten fajny, no super, te szamponiki są super malutkie, w każdą podróżną torbę się zmieszczą, nawet można zakręcić w ubrania, także super. Fajnie, bardzo fajne, że coś takiego Avon wymyślił. Oczywiście doszedł mi ten balsam Rare Pearls, który gdzieś tam zaginął chyba. I zamówiłam jeszcze szampon z tych takich dużych szamponów, to jest aprikot, nektarynka, nektarynka i masło shea i brzoskwinia chyba. To coś takiego, bo miałam to awokado, było bardzo fajnie się sprawdziło, to znaczy go jeszcze mam, ale mówię, zamówię sobie taki pomarańczowy kolor, zobaczyłam ponętny, mówię, zamówię, sprawdzę ten szampon. No i teraz zobaczmy, zaraz, ja to spróbuję tak fajnie otworzyć. O, tak wygląda to w opakowaniu. To opakowanie jest takie wyższe trochę. Tak, rozkręcimy. Może tak, zacznijmy, to jest kolor, żebym nie pomyślała, deep. Deep, deep. Jak my to otworzymy? Już nie chcę tego bardzo jej tak... O, to ciężko tą gąbkę się wyciąga. Tak wygląda w środku, czyli taka gąbka bardzo wysoka. Tutaj i co? O, zobaczcie, tutaj też na spodzie jeszcze jest gąbeczka. Co my tu mamy? Na spodzie gąbeczkę. No i tych kulek nie jest strasznie dużo. Nie sprawdzałam, jak było poprzednim, jakoś na gramaturę nie zwróciłam uwagi, ale dobrze, to Wam pokażę. Czyli o tak będę składać, żebym nie wymieszała niechcący. Czyli to będzie ten kolor Deep. Tak, to jest ten kolor Deep. Weźmiemy drugi. Tu będzie kolor ten cool, to ten cool chyba jeden i drugi był też taka sama, takie same pudełeczko. Zaraz otworzymy.
Tak, tak, to jest ten kolor właśnie cool. A mi się zdaje, może troszeczkę jakaś zmiana i tu też na spodzie jest, widzę, gąbeczka. Pewnie po to, żeby one tak się nie wylatywały, tak mi się zdaje, bo co prawda ja ich nie używałam, to u mnie koleżanki używają. Ja ostatnio miałam i cały czas mam, wiadomo, że te kuleczki się bardzo długo używa. Ja mam z Oriflame'u po prostu kuleczki i na razie one tak szczerze mówiąc długo są. Szybko się nie wykańczają. Wiadomo, tylko ma służyć do, jako bronzing. Tutaj mamy warm, tak, taki kolor. O, tak to wygląda. I jeszcze otworzymy czwarty. Czwarty to kolor medium. Otworzymy. Czyli tak, o, tak wygląda. Taki dość ciemny, może ja o tak zrobię. O, będzie lepiej wyglądał chyba te kolory. Czyli tak, ten jest medium. Oj, coś tutaj. To jest kolor warm. Chociaż ciemny, ja bym tego nie nazwała, no ale tak wygląda. Potem jest ten cool. Taki chyba mi się zdaje najbardziej naturalny. I tutaj jest ten deep, czyli chyba najciemniejszy kolor taki. Także takie cztery kolory brązujących kulek y, tych nowych są. Także przy okazji będziecie mieć pogląd przy zamówieniu. Wam pokazuję, bo wiem, ja też zawsze mam problemy, jaki kolor wybrać, bo na tych rysunkach w katalogach nie za bardzo zawsze widać, człowiek się zastanawia, a może ten, a może ten. Także tu macie, o, ja Wam tu z góry jeszcze to nagram. Będziecie mieć, najlepiej to z tymi, najlepiej to o tak Wam zrobię, o, tak, tak i będziecie mieć od razu z tymi napisami, że bardziej będzie można się zorientować, jak to wygląda. I taka mnie dzisiaj dygresja dopadła, że wiecie co, kiedyś się zastanawiałam, dlaczego Avon ma lakierów do włosów. W sumie by się przydały, nawet niektóre klientki u mnie się pytały, czy Avon robi lakiery do włosów, bo chętnie by kupiły. I szczerze mówiąc, może zróbmy taką akcję, że każdy, kto tego wysłucha i jest konsultantą w Avon, napisze albo na infolinii, zadzwoni na infolinię i powie, albo napisze na czacie, yy, zapyta się, kiedy wyprodukuje Avon lakier do włosów. Zobaczymy, czy to poskutkuje. Im więcej osób, nawet można parę razy yy, pisać, pomęczyć i zobaczymy, jaka jest skuteczność tego pisania, na inf- dzwonienia na infolinię albo pisania na czacie, jeśli chodzi o uwagi konsultantów. Sprawdzimy, jaka jest skuteczność tego. Także jeszcze raz proszę Was, aby każda konsultantka napisała na czacie do firmy Avon i spytała się, kiedy wyprodukują lakier do włosów. Także zaczynamy akcję, zobaczymy jej skuteczność. Ja jeszcze nie wiem. Nie wiem, czy Wam pokazywać przebieg, w jakim jestem fazie w robieniu mojego sweterka, znaczy nie mojego sweterka, tylko małego sweterka. Zaraz zobaczę, gdzie on tam jest, może przyniosę. O i właśnie już się chwalę, właśnie przyniosłam. Tyle już zrobiłam, tu taki właśnie na środku paseczek będzie. Ja tu mam w planie zobaczyć, wypisać tutaj, wyhaftować takie imię tego chłopca, tak? O, zobaczcie, tu mi jeszcze w sumie niedużo zostało, bo to jest, nie jest jakiś duży sweter, tylko dla dziecka i tutaj będą jeszcze rękawki. W sumie nawet fajnie to wygląda. Mi się podoba. Zobaczcie, co sobie wymyśliłam. Wymyśliłam sobie, ja sobie kupiłam dzisiaj takie naszywki handmade, nie wiem jak to się czyta, ale takie prace ręczne, chyba tak to no, zrobiono chyba ręcznie, coś w tym stylu, więc stwierdziłam, że do każdego takiego sweterka, który sama wykonam, będę przyczepiała w jakimś tam miejscu taki, taką meteczkę fajną. Także zobaczymy. O, przy okazji, jak ktoś by był ciekawy, sweterek jest robiony właśnie z tej włóczki. To jest metka z włóczki. To jest czysta bawełna, w sumie robi się bardzo fajnie, mięciutka. Dla dziecka będzie w sam raz taka dzianinka bawełniana. No tak mi się zdaje, mam nadzieję, <laughs> że będzie ten chłopczyk zadowolony. No i tym miłym akcentem kończymy. Do usłyszenia, pa!